Cześć, witajcie przy nowym projekcie. Ostatnio wrzuciłem Wam materiał, jak rozpoczynaliśmy tutaj pracę. Nie miałem czasu, żeby Wam o tym wszystkim poopowiadać, jak to było zaczynane, a więc dzisiaj Wam to wszystko przybliżę. A więc po kolei. Od czego były zaczęte wszystkie prace tutaj na tej działce? W pierwszej kolejności przyjechał geodeta, nabił nam tutaj paliki, obręb, w którym będziemy wybierać naszą ziemię z wykopu. Tak jak widzicie, taki palik nabity jest na każdym rogu budynku, z zakładem dwa metry poza obrys naszego właściwego budynku. Czyli tutaj od granicy w, w miejscu, gdzie będzie posadowiona ława, plus jeszcze dwa metry na zewnątrz, tak abyśmy mogli się tutaj spokojnie przemieszczać. Następnie przyjechała koparka, ściągnęła humus, humus, czyli tą wierzchnią warstwę ziemi takiej organicznej. Odwiozła nam tutaj wszystko na, na jedną stertę osobno, to zostanie wywiezione później i dopiero wtedy wzięliśmy się za właściwe już wykopy. W międzyczasie geodeta e, naniósł nam jeszcze tutaj nasz reper w miejscu takim stałym na, na płocie. Tak jak widzicie, tutaj, mam, tutaj mamy jedenaście przecinek osiemdziesiąt osiem, czyli jedenaście metrów i osiemdziesiąt osiem centymetrów nad poziomem morza. I to jest, to jest mój reper, taka, taka, takie moje wytyczne do dalszego działania, właściwe posadowienie budynku. Tak jak widzicie, tutaj są osie już też ponakładane przez geodetę. Ten poziom, który, który widzicie właśnie, co on naniósł geodeta, to jest górna krawędź bloczków, na której będziemy kończyć murowanie, a dolna krawędź to jest ta, którą żeśmy sobie tutaj sami już tutaj nabili, przenieśliśmy te osie. Geodeta nam je wysunął troszeczkę za daleko, a więc my sobie zrobiliśmy tak jak, tak jak nam było akurat tutaj wygodniej, tak jakbyśmy my chcieli pracować. Następnie była wybrana cała tutaj ziemia do poziomu górnej krawędzi ławy fundamentowej. To zostało odwiezione z powrotem na kolejną tutaj hałdę i ta ziemia będzie wykorzystana do ewentualnego obsypania tutaj terenu poza budynkiem. W międzyczasie, jak koparkowy nam tutaj zbierał, ja sobie wszystko niwelowałem pod niwelator. Można to zrobić takim niwelatorem optycznym. Wtedy trzeba pracować w dwie osoby. Można to zrobić równie dobrze laserem i wtedy wystarczy jedna osoba, ustawiamy sobie laser w miejscu, żeby nam nie przeszkadzał, a później już styczką i z tak zwaną pikawką, z czujnikiem chodzimy i kontrolujemy sobie wysokość, jaką nam tutaj zbiera koparkowy. Czy zawsze trzeba tak robić? Nie, nie trzeba zawsze tak nisko zbierać. Dużo osób robi to zupełnie inaczej. Zbiera tylko humus, dokopuje się do tej warstwy takiej ziemi nośnej. Później następnie dopiero kopie fundamenty na, właściwy, na właściwym poziomie. Ja akurat robię w ten sposób, aby zrobić sobie szalunki. Te szalunki są właśnie w dolnej krawędzi tutaj moich bloczków. Może źle to powiedziałem, w dolnej krawędzi. Od górnej krawędzi, tą, którą naniósł mi geodeta, odmierzam sobie, w moim przypadku tutaj będzie sześć warstw bloczków. Do tej, do tej wysokości zbieram cały ten grunt. Ważną sprawą jest tak, aby ten grunt był już tutaj właśnie nośny. Jeśli nie jest nośny, no to niestety musielibyśmy to zrobić, wykopywać tak głęboko, aż, aż ten grunt będzie gruntem, na którym będziemy mogli posadowić nasz budynek. Tu w tym przypadku akurat badania geologiczne były zrobione ze stanem faktycznym. Tak właśnie wygląda, że możemy na tej wysokości posadowić ten budynek. Następnie, jak już tutaj miałem to wszystko zebrane przez koparkowego, wynająłem sobie koparkę z wypożyczalni. Ja takiej koparki nie posiadam. Tutaj mam taki teren gliniasty i dosyć ciężko by się kopało, więc postanowiłem właśnie wziąć taką koparkę. I powiem Wam uczciwie, że to był mój debiut na tej koparce. Pierwszy raz to robiłem samodzielnie koparką. Zawsze kopaliśmy ręcznie, jeżeli była taka potrzeba. A jeśli nie, to robił to nam koparkowy. W tym przypadku nie chcieliśmy, aby koparkowy to robił. Miał łyżkę sześćdziesiąt i ten teren po, po wykopach wyglądałby dosyć nieporządnie, że tak powiem. Wynajęcie takiej koparki tutaj w moim przypadku kosztowało sto siedemdziesiąt pięć złotych na dobę. Czas, który, który mi zajął na wykopanie tego wszystkiego, to było sześć godzin. No i tutaj jeszcze chłopacy e, musieli troszeczkę dokopać. Nie, nie wszystko wyszło tak równo, jak, jak ja bym chciał. Ręcznie żeśmy resztę poprawili, ale bądź co bądź, e, na pewno i tak to się opłacało. sto siedemdziesiąt pięć złotych za wynajęcie takiej koparki e, i sześć godzin pracy, aby to wszystko wykopać. Na pewno nie zrobilibyśmy tego ręcznie w tak krótkim czasie. Mało tego, nikt nie był jakoś strasznie tak zmęczony od tego kopania, bo lwią część właśnie zrobiła ta mała koparka. Tak jak ktoś tam słusznie zauważył, że koparkowy to chyba pierwszy raz robi. Tak, dokładnie ja to robiłem, tak, taką kopareczką robiłem to pierwszy raz, to był mój debiut i tak powiem Wam uczciwie, że około czterdziestu minut do godziny czasu męczyłem się, nie wychodziło, a później zaczęło to już iść dosyć, dosyć sprawnie. Myślę, że drugi, trzeci i czwarty raz z kolei, jak będę to robił, na pewno będzie szło to o wiele sprawniej. Już jakaś praktyka będzie. Następnego dnia, tak jak widzicie, tu, tu już wzięliśmy się za Za szalunki. Szalunki mam zrobione z płyty M F P. Nie kupowałem desek. Pocięliśmy płyty już w składach. Tu akurat jest płyta pocięta na równe dziesięć części, czyli na dwanaście i pół centymetra. I tych płyt poszło chyba tutaj około sześciu. Do tego trochę kontrłat, dystanse. To wszystko już według projektu na osiach. Rozmierzyliśmy sobie tutaj od środka, czyli oś, to co nanosi nam geodeta. Przenieśliśmy sobie wymiar po dwadzieścia pięć centymetrów na boki. Tutaj ławy są pięćdziesiątki, dlatego po dwadzieścia pięć na każdą stronę. I pod sznurek wszystko było montowane po kolei, tak jak wszystko tutaj właśnie widzicie na, na materiale. Ta praca zajęła nam do południa. Następnie poszło zbrojenie. Zbrojenie kupiliśmy już gotowe. W cenie, w tej cenie, którą zakupiłem zbrojenie, ja dostałbym na składach samą stal. Wiadomo, firma, która kręci zbrojenia na co dzień, ma dosyć fajne upusty na materiale, więc mogą sobie pozwolić na e, zrobienie bardziej konkurencyjnej ceny. Zostało mi tylko tutaj dokręcić narożniki. To jak skręcam zbrojenia też już wcześniej Wam pokazywałem. Także dwa dni pracy mamy zrobione. E, mamy wszystko wykopane, zaszalowane oraz mamy wszystko zazbrojone. Następnego dnia, czyli w dniu jutrzejszym, przyjeżdża kierownik budowy, odbiera nam całe tutaj zbrojenie i na godzinę dziewiątą mamy zamówiony beton. Myślę, że to na dzisiaj starczy. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach, piszcie tutaj na dole. Postaram się Wam pokazać przebieg wszystkich tych prac tutaj po kolei. Będą to materiały i takie trochę typu vlog, czyli będę pokazywał na bieżąco, co robię i o tym mówił. A jeśli nie będzie czasu, bo będą na przykład jakieś sytuacje takie awaryjne, że trzeba będzie się bardzo śpieszyć, to po prostu pokażę Wam to w takiej formie jak teraz to wszystko pokazuję. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wszystkie osoby, które pierwszy raz są na moim kanale, zostawcie sobie subskrypcję, dzwonek, będziecie na bieżąco z wszystkimi materiałami. Jeśli Wam się podobał ten materiał, zostawcie łapkę w górę. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, postaram się Wam na nie odpowiedzieć w miarę możliwości, chociaż czasu jest zbyt mało na, na to odpowiadanie, ale jeśli będą jakieś takie rzeczowe pytania, postaram się na to wszystko podpowiadać. Projekt, jaki budujemy, to taki jak teraz właśnie Wam się pokazuje. Na koniec wrzucam Wam kilka przebitek z kolejnego dnia pracy. Ja się z Wami dzisiaj żegnam. Na razie, cześć.